Vespę na kanale Moto Mio pokazywaliśmy Wam w tym sezonie wielokrotnie i były to naprawdę nietuzinkowe modele i nie inaczej jest tym razem. Już na pierwszy rzut oka widzicie, że mamy ze sobą tegoroczną Vespę 310, oczywiście w wersji GTS Super, którą znacie bardzo dobrze, ale mamy też Vespę GTS 310 Super w wersji specjalnie przygotowanej pod zamówienie jednego z naszych klientów. Jak bardzo ten skuter różni się od bazowego modelu, co tutaj zamontowaliśmy i czy są tylko akcesoria, czy mamy też różne zmiany konstrukcyjne, o tym dowiecie się z tego filmu. Vespa GTS 310 to jest skuter, który jest rozwinięciem bardzo dobrze znanej i lubianej i cenionej przez nas wszystkich Vespy GTS 300. Mamy tutaj 25 koni, mamy oczywiście oświetlenie LED, mamy bardzo fajnie rozwiązane elektroniczne zegary, więc wszystko to, co dobrze znamy z tego skutera, już między innymi z naszej prezentacji Zajkmy, czy z naszej prezentacji skuterów, które widzieliście w sezonie. I tak wygląda w wersji bazowej. Zwróćcie uwagę tutaj te chromowane wykończenia, chromowany nosek, chromowane lusterka, kanapa w takiej wersji bazowej. Przepiękny skuter z przepiękną, klasyczną linią może się naprawdę podobać. Ale jeżeli chcemy coś więcej, to możemy mieć między innymi coś takiego. Widać oczywiście, że wszystkie te chromowane elementy zostały zastąpione elementami matowymi, czarnymi, łącznie nawet z pokrywami tutaj kierunkowskazów, łącznie również z lakierowanymi śrubami, które trzymają nam akcesoryjną szybę. Swoją drogą polecam, bardzo fajna rzecz, chroni nie tylko przed wiatrem, ale również na przykład przed lekkim deszczem. Oprócz tego oczywiście też już to widzicie, bagażnik przedni, on jest oczywiście otwierany. Maksymalna ładowność tego bagażnika to jest 4 kg, więc spokojnie można tutaj na przykład wrzucić plecak albo kosz piknikowy, to znamy z Vespy Piknik. No i nosek, który również jest rizomy, akcesoryjny, bardzo swoją drogą fajnie wykonany, frezowany, bardzo przyjemny w dotyku. To jest front. Widzimy też lusterka, które są standardowymi czarnymi lusterkami od Vespy, ale niestandardowe są już klameczki i niestandardowe są manetki od Rizomy. Przepięknie to się razem ze sobą komponuje. Ale zwróćcie uwagę, że oprócz tego mamy kanapę. Widzieliście w naszym materiale z początku sezonu, że oferujemy specjalne kanapy ze skóry, które są robione na zamówienia zgodnie z tym, co chcemy i jakie chcemy połączenia kolorystyczne. Tutaj mamy czarną skórę z czerwonymi obszyciami. Oczywiście taką samą tutaj na bagażniku dla pasażera, również czarna skóra z czerwonymi obszyciami. Mamy również dołożone naklejki Journey. Polecam tych, którzy nie znają do końca historii Vespy, żeby zainteresować się tym wyścigiem. No i pięknego Akrapowicza, przepięknie brzmiącego, ale oczywiście jeżeli Akrapowicz, to również akcesoryjne sprzęgło i akcesoryjny wariator. Oprócz tego z przodu mamy zmienione zawieszenie, zawieszenie od Bitubo, ono dużo lepiej wybiera, pomimo tego, że to zawieszenie z Vespy jest bardzo fajne, to tutaj jednak mimo wszystko mamy jeszcze jeden poziom wyżej. Dlaczego takie rozwiązanie? Ponieważ już pewnie też widzicie, że mamy większą akcesoryjną felgę. Większa felga wymaga troszeczkę innej pracy zawieszenia i o tym również tutaj pomyślano. Więc zmian bardzo dużo. Myślę, że dla kogoś, kto będzie użytkował ten skuter na co dzień, tutaj pozdrawiamy, za chwilę przyjedzie go odebrać. Będzie to naprawdę nietuzinkowy sprzęt, a jeżeli chcecie taki sprzęt na co dzień, macie swój pomysł na Vespę, chcielibyście ją jakoś nie tylko wizualnie zmienić, ale również jeżeli chodzi o jej moc, czy osiągi, czy właśnie zawieszenie, to koniecznie przyjdźcie do Moto Mio na Zakopiańską 171A w Krakowie. Jesteśmy w stanie z tym skuterem zrobić dla Was dosłownie wszystko. Zresztą to jest świetny przykład. Jeżeli macie o niego jeszcze jakieś pytania, zachęcam do tego, żeby zadać je w komentarzach lub zadzwonić do nas do Moto Mio. Na wszystkie Wasze pytania odpowiemy. Dajcie kciuki w górę, obserwujcie nasz kanał i już teraz mogę Wam zdradzić, że to nie jedyna zmodyfikowana, stunowana Vespa, jaką pokażemy Wam w tym roku. Kolejna również jest wyjątkowa, także polecam nas obserwować i do zobaczenia w kolejnych filmach.